Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale GameTrollTV Lite i w pierwszym odcinku zobaczycie coś, o co bardzo często prosicie mnie na głównym kanale w komentarzach czy na naszym Facebooku. Prosicie mianowicie o to, żebym pokazał Wam swoją kolekcję gier. Tak więc wydaje mi się, że czas i miejsce jest jak najbardziej odpowiednie, żebym pokazał Wam to, na co najczęściej patrzycie, no i troszeczkę wyżej, tutaj zazwyczaj kadry to wszystko ucina. To oczywiście nie jest moja cała kolekcja gier, tak więc jeśli ten film Wam się spodoba, będzie dużo kciuków w górę czy, czy komentarzy, to zobaczycie resztę mojej kolekcji, która częściowo znajduje się w tym mieszkaniu, częściowo została jeszcze u moich rodziców. Na razie zabieramy się za ten spory dość regalik, który znajduje się za mną. Zapraszam. Dobra, to zaczynamy. Będziemy szli sobie półeczkami. Zaczniemy najpierw od prawie że świętej półeczki mojej żony, na której znajduje się taki bardzo fajny stary Kodak, z której to półki moja kochana żona po prostu mnie wypędziła i, i zawsze ją niesamowicie irytują takie rzeczy, jak tutaj zostawiam. Spokojnie one zazwyczaj leżą troszeczkę inaczej, ale wykorzystałem fakt nieobecności mojej żony, no i one sobie po prostu leżą. No tutaj znajduje się gra Multiuniwersum, bardzo fajna, wszystkim polecam. Tajniacy, jak ktoś szuka jakiejś gry imprezowej, jak najbardziej jak znalazł. Legend on Doomrock, a może zanim jeszcze będę mówił o poszczególnych grach, słuchajcie, tutaj znajduje się około stu trzydziestu tytułów na tej półeczce, no tak dla tych, którzy lubią jakieś tam statystyki. Doomrock, bardzo fajna gra dla jednej osoby. Na chwałę Rzymu, rzecz, która w pewnym momencie stała się nie, niesamowitym hitem. Pośród gwiazd jakoś niespecjalnie przychodzi mi ostatnio w nią grać. Od taka kaflowa układanka. Bright Future, no jak ktoś lubi gry postapo, to oczywiście ma to, plus oczywiście Rycerzy Pustkowi i tutaj pewnie gdzieś jeszcze jakieś tytuły się znajdą. No czasami mówię, że do Carcassonne mnie nie ciągnie, ale jak sami widzicie, mamy Carcassonne, Carcassonne, Gorączka Złota i jeszcze jedno Carcassonne, to oczywiście są inne wydania. Nowa Era, która jeszcze tutaj się ostała po Master Secie. Dodatek do Ostatniej Woli, no miałem okazję sprawdzić, całkiem fajnie to wygląda. Roma, gra, którą swojego czasu zabrałem nawet do Rzymu i tam wam recenzowałem to przed Koloseum. Jedne z takich moich pierwszych recenzji. No gra, której absolutnie nie można lekceważyć, czyli właśnie Farmer. Super gra z niesamowitą historią w, w tle. No i e, jeden wielki bajzel, czyli oczywiście takie gry poupychane na siłę. Rój, pieczonka, to akurat was nie interesuje. Nie, o, trochę szczęścia. Nie, mianowicie gra Epic, to jeszcze sami widzicie, jeszcze jest nierozpakowana, ale niedługo będzie. Tu jeszcze czai się jeden bardzo fajny tytuł, który za jakimś czasem pojawi się na kanale, czyli Star Realms. Tak, dołączyłem do grona fanów, mam nadzieję, tej gry. Carpe Astra, na której się, nie wiem, nikt nie poznał.
Z mojego otoczenia, tylko nie wiem, ja może tak ją bardzo mocno propsuję. No oczywiście Magica nie mogło zabraknąć, Magica jest sporo, ba nawet mamy takie pre-release Eldritch Moon, najnowszego dodatku, to też jeszcze będziecie widzieli. Co tam znajduje się dalej? Kurczę, może sam coś nowego znajdę, jakieś tam rzeczy. Boss Monster, dodatek, świetna gra. Timeline, tu uwielbiamy to czasami, jak jesteśmy niesamowicie zmęczeni, grać z żoną. Co ja tam jeszcze mam? Kurczę, jakiś dodatek do Talismana Magii i Miecza. Tutaj jakiś Cthulhu Światy. O, tam widzę trzech pap się jeszcze gdzieś zagmatwał. Oczywiście mamy Gwinta, e, Farmageddon, e, kolejną jakąś e, hybrydę Timeline'a, e, prototyp, którego nie wiem, czy mogę pokazać, jak również Battlestar Galactica, którą za chwilę Marek mi zabierze. No i przenosimy się na kolejne piętro. Tutaj mamy już Wesołą Farmę, super rzecz, World of Tanks, bardzo fajna gra, nie za bardzo rozumiem, dlaczego nie spotkała się z jakąś tam większą popularnością. Tutaj spokojnie, tak, tak, wiem, mam jakąś puszeczkę Korwina, dostałem w prezencie od moich uczniów i sobie po prostu stoi i wkurzam czasami Klaudię. No i dalej jedziemy. Mam Dixita, Termiti, świetna, świetna rzecz, bardzo fajny autor, którego miałem przyjemność poznać osobiście. Gra, która jest po prostu, czyli siedem cudów świata, ale bardzo rzadko ją wyciągam. Last Night on Earth, kurczę, jak ja lubię takie gry naśladujące no, kino klasy B, C, D, E, F, G, a akurat Flying Frogs robi to rewelacyjnie. Posiadłość szaleństwa, z której nosimy się, żeby nagrać bardzo fajny materiał. Tajemnicze domostwo, czyli hybryda Dixita, super absolutnie sprawa. Nie rozumiem w ogóle ludzi, którzy na początku hejtowali strasznie grę, a powodem było co? <gasps> Korzysta z mechaniki Dixita. No rzeczywiście, żadna gra nie powiela żadnych tam schematów. Dodatek do horroru Arkham, Lewis i Clark, bardzo fajne, aczkolwiek powtarzalne. Odbudowa Warszawy, fajna gra, a jeszcze fajniejsza aplikacja. Jedna z moich ulubionych gier typu L C G, czyli Star Wars, gra karciana. High Command, którą kiedyś otworzyłem i moja żona stwierdziła, Matko Boska, ile się płaci za powietrze w środku, ale sama gra naprawdę niezła. Pan Lodowego Ogrodu, gra, nad którą spędziłem trzy dni czytając instrukcję i nie do końca wszystko zrozumiałem. Cywilizacja, w którą kiedyś ograła mnie ośmiolatka, nie śmiejcie się, was pewnie też. Mieliście jakieś takie przykła-, przypa-, przykłady z gier, gdzie młoda osoba was ograła. Wojownicy Podziemi, o rety. Pamiętacie takiego gameplaya, którego kiedyś nagrywaliśmy? Ja, Klaudia i Szwagier. <laughs> Nagrywaliśmy go trzy czy cztery razy do drugiej w nocy, bo nam nie wychodziło. Rattle Battle od po prostu jest, aczkolwiek no jakoś nie zaliczam się do fanów tej gry. Pupile Podziemi, Vlaada Chvátil, mój ulubiony autor. Teby.
E, jakoś tutaj zostały, nie mam pojęcia dlaczego. Neuroshima Hex, której ba, nawet zostaliśmy, nie, z tego co pamiętam, czy to jest to wydanie, nie to wydanie, no ale generalnie w nowym wydaniu znaczek Game Trolla się znajduje, ponieważ patronujemy tej grze. No i wchodzimy piętro wyżej. Mamy wsiąść do pociągu, fajne jak ktoś przyjdzie, nie, bardzo łatwo ją wytłumaczyć, tak samo jak Colt Expressa. Podróż do wnętrza Ziemi. To była chyba moja taka, nie wiem, druga czy trzecia nowoczesna gra planszowa, w którą sobie zagrałem i do dzisiaj mam niesamowity sentyment. First to Fight właściwie lepiej się nadaje jako komponenty do e, lekcji historii, które mam przyjemność prowadzić. E, Terra też jakoś się zapodziała. Nie, Dziedzictwo, absolutnie rewelacja. Nie, bardzo mi się ta gra podoba. Jeśli ktoś, nie wiem, lubi planować rodzinę, to super. Warhammer Inwazja, <laughs> gra zepsuta dodatkami. Przebiegłe wielbłądy, absolutnie też super, super sprawa. Bardzo przyjemnie mi się za każdym razem gra w tę grę. Tikal, gra, na której swojego czasu troszeczkę się zawiodłem. Władcy Podziemi, gra, w którą praktycznie nie przegrywam. Odkrycia Lewisa i Clarka, też bardzo, bardzo przyjemny tytuł. Tzolk'in. Po pewnym czasie ta gra jest tak niesamowicie powtarzalna, że zostaje na półce, ale że ją lubię, to cały czas tutaj jest. Wolsung e, chyba nie muszę nikomu przedstawiać, tak samo jak Talizmana, e, Horroru Arkham i oczywiście Memoir. Ta laska to oczywiście nie Achaja, e, no lepsza okładka niż gra. E, Mice and Mystic, jeśli ktoś lubi gry fabularyzowane, no to super. Klasyka, nie mogło zabraknąć Osadnicy i obok niej Osadnicy Narodziny Imperium, czyli powtarzalny hit, pięćdziesiąty pierwszy stan tylko w innych e, szatach. E, Przenieśmy się teraz troszkę na drugą stronę. No i mamy e, co? Moja ulubiona gra, czyli Chaos w Starym Świecie, Wikingowie, którzy się znaleźli jakimś cudem, łowcy skarbów, eee, tak, super, aczkolwiek nie czujemy tych skarbów. Dalej mamy Pokój dwadzieścia pięć, e, dobra gra z różnymi trybami, Game Deck, nie, nawet chyba tak jakoś teraz w promocji była. Nexus, gra o pluciu różnymi robalami, do której nie jestem w stanie namówić żony. X COM, The Board Game, to właśnie z tej gry stworzyliśmy najnudniejszego, e, chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, w sieci gameplaya, który trwa chyba godzinę, a ma prawie osiemdziesiąt procent długości obejrzenia filmu. Nie mam pojęcia, mamy teorię, że po prostu ludzie zasypiają nad tym. The Curse of the Black Dice, no i znowu gra, która lepiej wygląda niż jest nią w rzeczywistości. No, jakieś tutaj koktajle nam wyszły. Bubble, jeszcze nie rozpakowany. No sami widzicie, jak często gram w... W co ja gram? W siedem cudów, dokładnie, tak?
Season, bardzo, ale to bardzo przyjemna gra, jeszcze świetnie, świetnie wydana. Rok osiemdziesiąty dziewiąty, o tutaj stąd zniknęła Agricola, to od razu mogę powiedzieć. Belfort, gra, która swojego czasu trafiła na moją top listę i prześcignęła nawet Chaos w Starym Świecie. Ostatnia Wola, widzieliście dodatek, czyli lubię. Cywilizacja poprzez wieki, chyba też nikomu nie trzeba przy-, przedstawić, jeśli ktoś lubi cegiełki. Wyżej nawet jest jej bardziej rozwinięta wersja, czytaj nowsza, Tashkalar. O, niestety jest to nieudana gra mojego ulubionego projektanta gier, czyli Vlada Chvatila. E, Ognisty podmuch, świetna kooperacyjka. Rosyjskie koleje. O, kiedyś pojechałem z Klaudią do Zakopanego i graliśmy w to e, praktycznie cały czas, bo po prostu padało i tyle. Wejdę sobie troszeczkę wyżej, mam nadzieję nie spaść. E, mamy Chicago Express, gra, na której niewiele ludzi się poznaje, tak mi się przynajmniej wydaje. O, kolejny Assault on Doomrock. A, bo na dole to coś to było, e, był tylko i wyłącznie dodatek. Kot e, Stefan, jak ktoś lubi gry zręcznościowe, bez względu czy jest młody czy starszy, kota Stefana niech bierze ciemno jak, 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 jak w dym. Mamy dwa X-Wingi, no za chwilę X-Wingów będziecie mieli sporo na kanale. E, Gra o Tron, karcianka, ekstremalnie lekka, uproszczona wersja, proste. Kolejna Neuroshima, nieśmiertelny Mistakos, tam gdzieś się czai nam Takenoko, dodatek do Colt Expressa, no i oczywiście e, a nie, to to jest główna wersja Takenoko, to jest dodatek, no i oczywiście Magica nie mogłoby zabraknąć, której się praktycznie wszędzie wala. Ym, kolejna część, dodatek do Wielbłądów, Neuroshima, tam gdzieś są awanturnicy, nie, trzy razy gry od Mleczki, plus oczywiście Tytus Romek i Atomek, pokolenia. Pfła. Nie no, to jednak jest nudne. Legendary, świetna gra, którą kiedyś, kiedyś sobie jeszcze kupiłem. Rokoko, Kasper Ryx, Zakazane Gwiazdy, no to jest przebogaty tytuł, e, który jakiś czas temu otrzymaliśmy od Galakty do recenzji. E, Dodatek do Agricoli, no żona by mi nie darowała, gdybyśmy nie mieli tego dodatku. E, Shogun, nic nie muszę mówić, to coś na dole łamigłówka, to nie moje, żeby nie było. E, Mamy Mały Świat i Doba Kamienna, no nie mogło jej absolutnie zabraknąć w tejże kolekcji. E, Od góry pięćdziesiąty pierwszy stan, super, super sprawa, podziwiam odwagę ludzi, którzy to wydali i okazało się to niezłym hitem. Zombie piętnaście, e, bardzo dobra gra, ale ma te oczywiście scenariusze, które, no wiemy, skończą się scenariusze, no to nie, nie wszystkim będzie chciało się grać w tę grę. Blood Rage, też chyba nie muszę nic mówić i Dracula, to chyba muszę mówić, dlaczego on tutaj się znajduje, bo troszeczkę zjechałem tą grę w recenzji, e, bo nie ma miejsca na dole. No, słuchajcie, tyle jeśli chodzi o e, tą moją kolekcję. Mam nadzieję, że nie zanudziłem wam jakoś, e, was jakoś specjalnie, opowiadając różnego rodzaju anegdotki. No i co? Widzimy się niedługo w następnym odcinku na Game Trollu czy na G T T V Lite. Hej!